Dzień dobry, w zasadzie dobry wieczór. Proszę Państwa, no, marzę, żeby wróciły czasy, kiedy będę mógł powiedzieć: witam tłumnie zgromadzoną publiczność. No, mamy w tej chwili czas, jaki mamy, w związku z tym mimo wszystko staramy się robić coś w temacie pod tytułem kultura. Witam wszystkich Państwa, witam także internautów, bo będzie można to również oglądać w internecie. Witam na nowym cyklu, który się nazywa Wpół do kultury. Dlaczego Wpół do kultury? Ano dlatego, że zawsze o godzinie osiemnastej trzydzieści, czyli w pół do siódmej, będziemy rozpoczynali różne wydarzenia artystyczne, nie tylko muzyczne.
Rozpoczęliśmy w Ośrodku Kultury nowy cykl artystyczny, nazwaliśmy go Wpół do kultury, a dzisiaj mieliśmy przyjemność wysłuchać koncertu zespołu PIWOZAURY, jak również udało nam się przeprowadzić z nimi krótką rozmowę. Zapraszamy.
Lubię, kiedy się zieleni, lubię, jak się piwo pieni i gdy można w miarę lekko czuło w nos. Chociaż czasem tak się boję, że do domu iść się boję, no to stara niewa zaraz dziwny ton. Lecą garnki i talerze, lekko się unosi pierze, no i gratkę ma sąsiedztwo na dokładkę. Gdy posada kamienica, taki szum robi diablica, chyba każdy już ją bierze za wariatkę.
No i zanim zacznę z pytaniem, które już padło podczas obiadu, skąd ten, skąd ta nazwa piwo, PIWOZAURY, to chciałbym wam zadać pytanie, no w ogóle od kiedy to wy istniejecie? Jak to się stało, że w ogóle się zawiązaliście? Jaka jest, jakie są początki historii? Tak nie za długo, bo mamy nie za dużo <laughs> czasu, ale tak skrótowo, bo już wiem, że trochę, trochę lat już gracie, prawda?
Tak, gramy już w zasadzie od dwa tysiące piętnastego roku. Zawiązaliśmy się w zasadzie tak spo-, spontanicznie.
No spontan jest chyba najlepszy właściwie w takich zespołach artystycznych.
Było tylko hasło, robimy coś, coś zrobimy, no.
Miało to być tylko na jeden raz, nie?
Miało być, ma-, miało być to na krótko, później nam to się spodobało.
Na jeden.
Próby bardzo owocne były. <laughs> Między innymi powstała nazwa właśnie, po próbach nazwa, nazwa powstała właśnie.
Walę śmiało i po chwili dusza Rośnie, znowu się przyglądam rośnie, barman leje, a wokoło jest wesoło.
Prawdą, prawdą było tak, że chłopacy na pewnej z prób w garażu, oczywiście u siebie, mieli dosyć już grania, powiedzmy, do kotleta i założ-, zakładając zespół bluesowy na jeden raz, tylko na jam session, które się odbywało we Wolsztynie, organizatorem był tutaj kolega Marek Buczkowski. I chłopacy zagrali, no spodobało się, przyjęło i odtąd zaczęli regularnie grać. Zostali zaproszeni też przeze mnie na pierwszy festiwal, który się odbywa co roku. Prócz tego roku już siódma edycja mieliśmy Powidz Jam Session Festival. Chłopaki zagrali mnóstwo koncertów. Niby twierdzili, że przyjeżdżają jako zapchaj dziura. Się okazało, że dali świetny popis na scenie swój, swoim kunsztem wieloletnim. Grają tutaj, to są chłopacy, których ja znam od urodzenia, grają, byli znani, bo grali tutaj po okolicznych zabawach, weselach przez naprawdę, nie wiem, czterdzieści lat, dobrze się nie mylę, no chyba tak będzie.
Zaczynamy, czyli coś na czarno. Czarne buty, kombinezon i skórzane rękawice, Maciek Eskapad, spalinowy czas. Posiadł stary motocykl, sprawdzał, czy ma pełny bak.
Tutaj z obecnym Hirkiem kiedyś zbudowałem własną gitarę, było to naprawdę wieki temu, mieliśmy po piętnaście lat. Tak się zrodziło zamiłowanie do grania, do koleżeństwa. Tomek tutaj jest też samoukiem w ogóle, jeżeli chodzi o gitarę basową, a nie jednego by mógł w tej chwili nauczyć grać na basie. Błażej to jest większa historia muzyczna, bo zaczynał swoje jakby przeboje, czy tam przeboje, swo-, swoje, swój kontakt z muzyką już w szkole podstawowej, bo grał w orkiestrze dętej w szkole numer trzy bodajże we Wolsztynie, tak to się nazywało.
Z muzyką.
A tutaj Piotr Janczewski, no to już uderzył nawet o Opole ze swoimi klawiszami.
On się z klawiszami po prostu urodził.
E, urodził się, tak, tak, tak. Rozróżnia tylko białe i czarne, nic więcej.
Zagramy różowo.
Nie jest rasistą, w jednym utworze chłopacy też śpiewają. Piotr y, klawiszowiec, basista, nie rasista, coś takiego tam jest, ale...
Właśnie czarne, białe.
To jest spontan i miłość do muzyki. To jest nasze najważniejsze motto.
Tak.
To jest cała siła, energia i serce naszego zespołu.
Tak i po prostu
To o to głównie chodzi.
to jest to, co po prostu lubimy sobie robić. O.
Pedał gazu, wciskam jeszcze zapas mam.
Dobrze, mówiliście, tutaj pan powiedział, że, że blues. No właściwie ja myślę, że tu wiele różnych gatunków się wkrada, prawda?
Tak, bo to blues
Blues rock, bo to nie jest sam blues. Blues rock, troszkę też funky nie, ale trochę też takiej jakby...
mieliśmy, mieliśmy właśnie takiego kolegę naszego, Tomka Gmerka, grał na, na harmonice. Fajnie, fajnie to wszystko szło, uzupełniał.
Uzupełniał, ale
Świetnie, harmonika bluesowa typowo, fajny klimat.
No to, to rozwijaliśmy po prostu to typowe bluesowe właśnie y, takie klimaty, nie?
Słyszałem o... Tomek się wycofał z zespołu w jakimś czasie, w jakimś tam okresie, całkiem niedawno, chyba rok temu, e, uderzył w muzykę, że tak mogę powiedzieć, uderzył. Bardziej poszedł w innym kierunku, w poezję śpiewaną e, Gintrowskiego, zrobił jakiś tam swój repertuar e, z koncertami w Olsztynie, bodajże dwa koncerty dał, ale ostatnio rozmawiałem z Tomkiem i tak myśli o powrocie, bo nie wiedział, że to się tak aż rozwinie w takim kierunku, no i chyba, chyba będziemy go mieli znowu z powrotem
troszkę zatęsknił.
A wtedy damy czadu.
w rzędach.
O, damy czadu wtedy.
Troszkę, troszkę zatęsknił może.
Co pięciu to nie czterech, nie?
No.
No oczywiście, no więcej się dzieje.
To, to wyglądamy.
No bo tutaj na ulicy słyszeliśmy, że, że punka podobno gracie, ale nie planujecie.
Nie, nie, to...
Nie, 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 nie. Może wygląda trochę na nie. Hirek trochę tak ten.
Tak, troszeczkę rozczochrani trochę, <laughs> ale, ale nie, raczej nie. To połowa, połowa w zasadzie, połowa utworów w zasadzie to jest naszej, na, na, naszej budowy, naszej konstrukcji, nie?
Staramy się to rozwinąć. Nie?
Ale od podstaw. No ale staramy się
Łączyć to wszystko, dokładnie.
wszystko to połączyć, jak to się mówi, no coś, co, co można zbudować z różnych pomysłów, o, w ten sposób, nie?
A śpiewać każdy może.
No.
Jakimś, no ale
No właśnie, tutaj apel do nas, jakbyście Państwo dzięki Łączom znaleźli jakiegoś dobrego wokalistę, to zapraszamy, naprawdę, bo...
Dobrego wokalistę, bez, bezrobot, bezrobotnego dobrego
z, pazur, z pazurkiem takim.
I fajnego gościa, takiego typowego do piwozaurów.
wokalistę.
Tak, dokładnie. Żeby mu nazwa odpowiadała.
No dobrze, dobrze, w takim razie apelujemy, my jeszcze tam też tam jakiś link puścimy, jakąś informację. Właśnie, gdzie was, gdzie was można jeszcze zobaczyć? Ja wiem, że taki okres mamy bardzo trudny taki, ale może macie jakieś plany, może gdzieś coś już jest zaplanowane.
Tak, tak, ja tutaj mogę powiedzieć, bo zajmuję się trochę menadżerką tego zespołu. Yy, takie mi tutaj role niestety tego. Yy, miałem być namówiony na, do grania, ale no niestety yy, chyba moja kobieta mi nie pozwala. <laughs> Yy, nie, ale teraz mówiąc całkiem poważnie, chłopaki mają plany, plany, plany koncertowe na przyszły rok. Yy, gdzie ich można zobaczyć? Na pewno yy, na ósmej edycji Dżempowicz Festiwal yy, w Powidzu, później grają w Ślesinie.
Ślesiński Festiwal Piwa.
Ale głównie chyba, jeżeli się uda, to na zakończenie sezonu motocyklowego.
Eee...
My tam, tam głównie gramy tam właśnie dla naszych motocyklistów, tu dla Wolsztyńskiego Towarzystwa
Tam głównie gramy.
Jak się, jak, jak się odbędzie, nie?
Motocyklowego, motocyklowego. Tak, jeżeli się odbędzie, no bo...
Na to nie mamy wpływu, prawda?
No więc właśnie.
Dokładnie, dokładnie.
No i bardzo lubimy tam właśnie grać, bo takie klimaty typu motocykle i, i, i rock z góry.
Rok, skóry, <laughs> motocykle.
No, no dobrze, no dobrze, bardzo, bardzo wam dziękujemy. Dzisiaj był Siedlec, życzymy wspaniałych scen. No i do zobaczenia na jakiejś scenie. Dziękujemy.
PIWOZAURY, cokolwiek to znaczy.